Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Okoński. Mam przyjemność zaprosić Państwa na serię moich wykładów, które odbędą się podczas Warsaw Dental Medica Show. Mam nadzieję, że czas, który poświęcicie Państwo na moje prezentacje, nie będzie czasem straconym, ponieważ będę chciał zaprezentować procedury praktyczne. Będziemy mieli ustawiony unit dentystyczny, wykonamy skany wewnątrzustne, pokażę preparacje pod uzupełnienia ceramiczne. Postaram się również przybliżyć zagadnienia dotyczące wyboru materiału ceramicznego do wykonania rekonstrukcji protetycznych oraz poświęcić trochę czasu na zagadnienia związane z okluzją i przenoszeniem informacji okluzyjnych do pracowni techniki dentystycznej. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia w Warszawie.